Witam Was bardzo serdecznie. Jestem dzisiaj zaszczycona, że mogę rozmawiać z psychotraumatolożką Anią Marcinkowską, właścicielką gabinetu Nova Mentis oraz Anielą Wiejak, założycielką profili Dziewczyny z dobrego domu. Asia wykazała się ogromną odwagą, zakładając ten profil. Oczywiście Aniela Wiejak to jest jej pseudonim, z jakiego powodu również mówi, ale już zapraszam Was teraz na moje wywiady z Asią na YouTube'a, na profil Dziewczyny z dobrego domu, ale dzisiaj zaprosiłyśmy Anię do naszej wspólnej rozmowy i wybacz, że od Ciebie nie zacznę, ale zacznę od Ani. Ania, wysłuchałaś naszych rozmów. Co przykuło Twoją uwagę jako tą osobę, która pracuje w nauce, która pracuje na co dzień z pacjentami, która pomaga takim pacjentom, jakimi właśnie jest Aniela Wiejak?
Witajcie dziewczęta, bardzo mi miło, że mnie zaprosiłyście. Dziękuję, bo przysłuchiwałam się waszym rozmowom wcześniejszym. I faktycznie Joanna, no, ja uwielbiam jej kanał, uwielbiam to, co robi, dlatego że mówi o tej traumie swojej głośno. My mamy tą tendencję, żeby nie mówić o traumie. To jest taki wstydliwy temat, który chowamy pod dywan i nawet ten pierwszy krok, żeby właśnie zgłosić się do osoby, która nam pomoże, czyli w tym przypadku psychotraumatologa, to jest trudny krok. Więc to, co Joasiu robisz, jest wspaniałe, bo ośmielasz osoby, które po prostu potrzebują tej rozmowy do tego, żeby wyszły z tym tematem do kogoś i poszukały pomocy. Sama faktycznie doświadczyłaś wielu rodzajów traumy. My możemy tutaj wymienić co najmniej kilka, dlatego że no, zarówno rozmawiałyście wcześniej, dziewczyny, o traumie pokoleniowej, tak, która tutaj z osobą babci przeszła, z osoby babci na osobę mamy i siostry mamy.
Aniu, a mogę Cię o coś zapytać, zanim będziemy mówiły o tym, co Asia przeszła, bo to jest bardzo ważny głos, który powiedziałaś dla kobiet, a mianowicie, czy uważasz, wiesz, nie wszystkie kobiety będą miały taką odwagę jak Asia, która długo też do tego dojrzewała, żeby mówić o tym głośno i też dawać wsparcie, ale czy to w ogóle mówienie o tym, o swoich doświadczeniach, o tym, co te dziewczyny przeszły, co Asia przeszła, czy myślisz, że to w ogóle jest w stanie w jakikolwiek sposób pomóc im, oczywiście poza ekspercką, specjalistyczną terapią, że one w ogóle zaczną myśleć o sobie inaczej, że mogą spojrzeć na Anielę Wiejak i powiedzieć, okej, ona sobie nadal z tym pracuje, ale już jest o kilka kroków przede mną, może ja też tam powinnam być. Myślisz, że to rzeczywiście daje takie wsparcie i taką nadzieję i w ogóle otwiera umysł na to, że można do świata wyjść z tymi komunikatami?
Paulina, no przede wszystkim daje odwagę. Odwagę do tego, żeby zawalczyć o siebie, dlatego że no nie jest to łatwe. No to, co zrobiła Joanna, to już jest w ogóle bardzo trudne, bo wyszła jakby no medialnie do ludzi, tak? Ale każdy z nas, widząc tą odwagę u kogoś, słysząc jego historię, no nagle widzi, że to wszystko nie jest takie upudrowane, ulukrowane, prawda? My dziś mamy tendencję, oglądamy zdjęcia na Facebooku, na Instagramie i widzimy, jakie cudowne życie oni prowadzą, prawda? Nic się nie dzieje w tych domach, jest piękne wakacje, dokładnie.
To prawda. Zwłaszcza ludzie majętni, prawda?
Jeździmy na wakacje, fotografujemy się z partnerem, z mężem, z dziećmi często. Pokazujemy tą najlepszą stronę naszego życia, tą najciekawszą, najbardziej barwną i piękną. I jak wiele my dzisiaj wiemy o sobie, nawet wśród swoich przyjaciół czy bliskich znajomych, jeśli chodzi o jakieś doświadczenia, chociażby z dzieciństwa, które oni mieli. No tak naprawdę niewiele.
Asiu, a ty dzieliłaś się ze swoimi przyjaciółmi, ze znajomymi tymi swoimi historiami z dzieciństwa?
No oczywiście, że nie. To było na tyle wstydliwe, że no nikomu nie mogłam powiedzieć. Tak? Tym bardziej, że taka była przemoc w tym domu. Zatem też i sprawiałam wrażenie, to jeszcze Ania może powiedzieć, bo jest moją koleżanką ze studiów i to też jest
Czy to były najpiękniejsze i najmądrzejsze studia w Polsce? Bo tak wyglądacie przynajmniej. <laughs>
No,
Może dobry rocznik. <laughs>
może dobry rocznik.
<laughs> Okej.
Jaką przybieramy maskę, nie? I jak inaczej Ania mnie odbierała na studiach, a co innego się okazało. I to też fajnie jest powiedzieć kobietom, że no nie, no bądźmy prawdziwe, tak? Nie ubierajmy tej maski. No ale może Aniu powiedz właśnie, jak myślałaś, że jaka jestem, a jak się okazało, bo się odezwałaś do mnie właśnie po tym, jak obejrzałaś moje nagranie.
Tak. Tak, ja się do Joasi odezwałam w momencie, kiedy zobaczyłam jej nagranie. Bardzo urzekło mnie, mimo całego jakby bólu, który to niosło i miało w sobie, to bardzo mnie urzekła jej odwaga, ale też miałam taki dysonans poznawczy, ponieważ Joannę, którą pamiętam z czasów studenckich, to była taka piękna, pewna siebie dziewczyna, która nie przyszła tam po to, żeby za bardzo zadawać się z jakimś, nazwijmy to trochę plebsem może, <laughs> tak? Czyli z jakimiś takimi imprezowiczami, z jakimiś łobuzami, tak? Z jakimiś mało zainteresowanymi studiami osobami, tylko była to osoba poukładana, zorganizowana, dobrze ucząca się, zawsze perfekcyjnie wyglądająca.
Czyli dziewczyna z dobrego domu właśnie, tak?
Perfekcyjnie.
Dokładnie. Dokładnie. I ja to, co powiedziałam, uderzającego chyba w Joannę dosyć mocno, co zarezonowało, to było to, że słuchaj, no właśnie, ja cię pamiętam jako tą piękną i tą mądrą, tą, która była ponad to wszystko, co my tam robiliśmy, my się wygłupialiśmy, tak? Gdzieś tam zapraszaliśmy Joasię czy na imprezy, czy na jakieś wspólne wyjścia. Ona miała chłopaka, ona miała mieszkanie, to było też imponujące. I wydawała się w ogóle niezainteresowana, a to nie było prawdą, jak się okazało. No tutaj już Joasia musisz uzupełnić, co tutaj zaszło, bo mnie to
No.
Czym ty się mierzyłaś?
uderzyło. No.
Z czym się mierzyłaś o tym, co mówi Ania?
Przede wszystkim z brakiem poczucia własnej wartości. Ja byłam wycofana, tak? Czyli nie byłam ponad to. Ja po prostu bałam się wychodzić do ludzi. Ja się czułam gorsza od wszystkich dookoła. To, że pochodziłam ze wsi, a nie z Warszawki, wszyscy dla mnie tam byli tacy wow, nie? Bo mówię, ja ze wsi, ja nigdy wcześniej nie miałam na przykład do czynienia z osobą homoseksualną, tak? Więc, a potem jedna, druga, trzecia osoba, to był tak ogromny dla mnie świat, który mnie przytłoczył. Nie? I
Ale tego twojego lęku nie było widać. Wiesz o tym.
no właśnie, ale
Właśnie była ta poza, prawda?
słuchaj, do niedawna właśnie byłam rewelacyjną aktorką, bo wiesz dlaczego chyba? Bo przede wszystkim oszukiwałam siebie, że jest inaczej, nie? Wierzyłam w to. I zaczęłam walczyć z tym poczuciem własnej wartości, z tym, żeby jakoś zacząć normalnie funkcjonować. No, ale to jest bardzo trudna, długa praca nad samą sobą. No nic się nie da zrobić od razu.
No nie ukrywajmy, że też znam historię Joanny, więc wiele lat musiało upłynąć, wiele pracy nad sobą, terapii, wiele książek, wiedzy o sobie, którą musiała Asia przejść, żeby w ogóle dojść do tego momentu, w którym jest. Czy psychotraumatolożka to jest w ogóle osoba, która taką osobą jak Joanna może się zająć tak holistycznie i całościowo? Czy to jest w ogóle możliwe, żeby bez leków, bez terapii przejść to, czy to w ogóle, powiedz nam szczerze, Ania, czy to jest niemożliwe?
Mhm.
Potrzebny jest ekspert, potrzebna jest intensywna terapia.
Słuchajcie, wszystko oczywiście jeszcze zależy od indywidualnych uwarunkowań, dlatego że są czasami pewne rzeczy, które nas wykluczają z takiej terapii bez leków, nazwijmy to. Czyli na przykład jeżeli reagujemy bardzo silnie emocjonalnie, no to czasami ta wizyta u psychiatry, bo psychiatra jest tak naprawdę osobą, która dobiera leki, które mają nam pomóc przejść przez terapię.
Mhm.
To nie jest tak, że my chodzimy do psychiatry, bo jesteśmy nienormalni. Jakby zerwijmy z tym mitem, od razu tu na dzień dobry. Do psychiatry chodzą normalni ludzie. Do psychiatry chodzą ludzie, którzy znajdują się w momencie swojego życia, w którym potrzebują przyjrzeć się temu życiu, zastopować na chwilę. Czasami układ nerwowy jest przeciążony i po prostu potrzebujemy wsparcia. Po prostu potrzebujemy wyciszenia. I teraz psychiatra jest od tego, żeby dobrać nam taką farmakologię, która pozwoli nam przejść spokojnie przez pewne procesy, dlatego że każda terapia jest procesem.
Czyli najpierw farmakologia, rozumiem, że ma nas wyciszyć, jakby spowodować, że zrobić nam przestrzeń, którą dopiero...
Znaczy, są takie przypadki, bo oczywiście nie jest to warunek konieczny, prawda?
Okej. Mhm.
Więc odpowiadając na twoje pytanie, czy ja jestem w stanie każdemu pomóc?
Mhm.
Jestem w stanie każdemu pomóc, ale nie ja, czasami nie ja sama, tak? Czyli psychotraumatolog prowadzi terapię, czyli wprowadza człowieka w ten proces terapeutyczny, gdzie jakby sobie układamy, mapujemy sobie tą traumę i pracujemy nad nią, żeby ją
Rozumiem, czyli... Mhm. Okej.
No, Aniu, mam pytanie właśnie, bo ja zaczęłam nad tym pracować w ten sposób, że mówię o tym, że właśnie na terapii staram się zrozumieć swoje reakcje, więc nie wiem, też prowadziłam na przykład dziennik emocji, żeby wiedzieć, że jak reaguję na przykład jakąś autoagresją, to co się chwilę wcześniej wydarzyło, jaki był poziom danej emocji, nie?
pokonać. Mhm. Mhm.
Ale czy jak zakopałabym to właśnie gdzieś głęboko w czeluściach swojej pamięci, nie wracała do tego, to czy, wiesz, nie wiem, uzdrowiłabym się w ten sposób, nie rozdrapałabym starej rany, no bo może ta rana się sączy, bo ja ciągle tam w niej grzebię, nie?
Okej. Okej. Mhm. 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 No bo rzeczywiście jest tak, że większość osób właśnie mówi, to lepiej jest wyprzeć, udawać, że tego nie było, wypierać, zaprzeczać i tak dalej, to może to nie wróci, ale ja zawsze sobie myślę, że to my stworzyliśmy jako ludzie kalendarz, my stworzyliśmy godziny, zegar i tak dalej.
Wiecie,
I mózg nie wie przecież, kiedy to było, o której godzinie, czy to było 20 lat temu, czy 10 lat temu, po prostu coś tam zapisał, tak? I Mam wrażenie, że to jest takie działanie przeciwko sobie, ale mogę się mylić, prawda?
Słuchajcie, są nurty terapeutyczne, które głośno i wprost mówią, że takie grzebanie się ciągłe w swoich emocjach, zwłaszcza tych negatywnych, no nie służy nam dobrze, że należałoby to odciąć grubą linią i iść naprzód. No tylko to jest jakby jedna szkoła.
Okej.
Tylko z drugiej strony trauma nie jest konkretną, namacalną rzeczą. Jest to czymś, co nasz mózg w procesie jakimś obrony, prawda, w wyniku jakiegoś wydarzenia lub powielających się wydarzeń, wytworzył jakąś reakcję obronną. No i teraz dochodzimy tym samym do tak zwanej psychosomatyki. Czyli dochodzimy do tego, że ja mogę nie myśleć o tym, co mi się przytrafiło. Mogę to wyprzeć, mogę o tym starać się zapomnieć, tak? Otoczyć się ludźmi nowymi, prawda?
Okej.
Wszystko zrobić, żeby to gdzieś tam sobie odeszło ode mnie.
Tak, uciekać od tego po prostu. To jest taka ucieczka, prawda?
Dokładnie. Jest oczywiście technika ucieczkowa, tak. Tylko co zrobi nasze ciało w tej sytuacji? Czy ono się nie upomni? O uwagę, tak? Czy ja będę mogła spokojnie spać? Czy ja nie będę miała koszmarów sennych? Czy ja będę umiała nawiązać wartościową relację z partnerem, przyjacielem, przyjaciółką, czy własnym dzieckiem w momencie, kiedy gdzieś tam jednak zepchnęłam w podświadomości jakieś bardzo bolesne wydarzenie.
Aniu, dotknęłaś tutaj bardzo ważnego tematu, bo przypomnę, że ten profil Anieli Wiejak, Dziewczyny z dobrego domu, zarówno na Instagramie, jak i na YouTubie, jak i na Facebooku, głównie powstał dlatego, ja zapytałam, pamiętam Asię, co chcesz osiągnąć, co chcesz zrobić, zakładając ten profil? A ona mówi, uchronić moje 3 córki od tego, co ja przeszłam. I to był ten najważniejszy cel, który pomyślałam sobie, aha, czyli jest o co zawalczyć, jest o co zawalczyć.
No i Anna sobie świetnie radzi w moim odczuciu, dlatego że ona jakby podchodzi do tego z niesamowitą odwagą. Oczywiście ma wspaniałą motywację, ale jakby sięgnęła po ciebie, Paulino, prawda?
To prawda. No wiesz, ja się cieszę, że sięgnęła po mnie, bo ja ją dzięki temu poznałam i chciałabym, żeby więcej kobiet, bo wiesz, większość kobiet do mnie jako do mentora, no bo ty jesteś specjalistką, ekspertką i tak dalej, to wiesz, po co przychodzi.
Sięgnęła wcześniej. <laughs> No właśnie.
One potrzebują wsparcia, energii, uwierzenia w siebie, trochę dotknięcia tej, tak, trochę dotknięcia tej mojej energii, trochę zrozumienia.
Bezpieczeństwa.
Ja się też trochę wygłupiam, trochę się śmiejemy, trochę płaczemy, prawda, Asiu? A Asia przyszła w konkretnym celu.
Po to, żeby pomóc sobie. I jej tak bardzo nie zależało na tym, jak ona wygląda, co ona mówi, bo ona jest świetnie wykształcona. Jej zależało na tym, żeby ochronić siebie, a tym samym ochronić swoje córki. Rzadko do mnie przychodzą takie kobiety, ale to jest dla mnie też rozwój. To jest dla mnie jako dla mentora też ogromna lekcja, nie?
Mhm. No ale zobacz.
Chociaż przyznaj, Joanna, że to nie było tak, że ty, wiesz, nie miałaś wątpliwości. Po jakimś czasie zadzwoniłam do ciebie i mówię, ja pracuję na osobowościach, po głosie słyszę, coś się stało.
Wiesz co, pierwsze to spotkanie nasze, no, przytłoczyłaś mnie. W ogóle jakbym nie wychodziła z domu, nie zmuszała się do tego, żeby się z ludźmi spotykać, to bym najchętniej z tego domu nie wychodziła.
W ogóle nie wychodziła. Nazywałaś to, żebyś najchętniej siedziała w szafie, nie?
Tak, tak. Najchętniej bym siedziała w szafie, żeby do mnie żadne bodźce nie docierały i tu nagle spotykam na swojej drodze taką osobę, która dużo mówi, głośno mówi, śmieje się dużo, wiesz, trochę też przeklina i gestykuluje.
Aj, tak, to prawda. <laughs>
No, gestykuluje i tak dalej. I dla mnie to było takie zachłyśnięcie się, nie? I myślałam sobie, Boże, ale jak ja się ciebie wstydziłam, Chryste Panie, jak ja się wstydziłam.
Tak, tak. Znaczy, wiesz, Aniu, no to ja ci powiem tak, że przyszła do mnie piękna, fantastycznie ubrana, z ogromnym gustem, inteligentna, wykształcona kobieta, która osiągnęła tyle sukcesów zawodowych w biznesie i ona kompletnie w siebie nie wierzy. Ja nie mogłam uwierzyć, wiesz, że po prostu muszę przyznać, że musiałam też to rozdrobnić. Ale słuchajcie, dziewczyny, chciałam wam powiedzieć, że rozmawiamy już pół godziny.
Mhm.
I tak sobie myślę, że to jest dobry moment, żeby powoli kończyć. Wiecie dlaczego? Bo chciałabym zostawić na was głód. Czy Aniela wie, jak będzie organizowała takie jeszcze trójkąty Paulina, Ania i Aniela, żebyśmy dalej to kontynuowały?
Oczywiście, bo my w ogóle mamy tyle do omówienia, że no, ciężko jest to też upchnąć w 30 minut, ale te cykle mam nadzieję, że będą się powtarzać, że
Tak. Aniu, ty będziesz naszym gościem, przyrzekasz?
<chuckles> Przyrzekam. Dziękuję za zaproszenie.
Słowo harcerza, że będzie.
Ja jestem, tak, słowo harcerza, jestem chętna do współpracy i z całego serca chciałabym też jakby uczestniczyć w procesie, w którym Joanna nam zakwita.
<laughs> Dobrze, dobrze. Uzdrawiania, w procesie uzdrawiania przede wszystkim.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Okej. Słuchajcie, bardzo czekam na komentarze po tej rozmowie. Jestem bardzo ciekawa, jakie będą komentarze, jakie będą pytania, dobrze? Okej?
Tak.
Super. Dziękuję wam bardzo i dziękuję za zaproszenie. I dzisiaj jestem prowadzącą, ale za moment Aniela wie, jak będzie prowadzącą tę rozmowę.
<chuckles> No tak, no, uczyć.
Okej? Dziękuję, do zobaczenia.
Dziękujemy ci.
Czekamy na wasze komentarze. Pa!
Dziękujemy.
Pa!
Pa.
Dzięki.